Pani wesołą wiadomość.
Agata rozwija karteczkę, czyta.
No i powiedz, co to jest. Rachunek ze sklepu zoologicznego. No najadłeś się, piesku, najadłeś się.
Wbiega Andrzej.
Jest tu. Zmartwiłem się, bo uciekł mi na bazarze.
No to to jest dla ciebie.
Agata podaje rachunek.
Poszedłeś na wyżerkę? No ładnie. Łatwo cię przekupić, a to jest bardzo zła cecha, szczególnie dla policjanta. No.
A gdzie Gutek?
Został pod domem tego narzeczonego. Facet coś kręci, trzeba mieć go na oku.
Gutka?
Jego też.
Agata, jedź tam do Gutka.
Policjantka kiwa głową. Wychodzi.
Lepiej, żeby nie był tam sam.
Andrzej wpatruje się w Aleksa z niedowierzaniem.
Ile ty zjadłeś?
Szefowa i Andrzej opuszczają komendę.
Podobno poznali się pół roku temu, po jego rozwodzie. Ale według przyjaciółki spotykali się ze sobą od dwóch lat.